Witam was, moi kochani, w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w GTA San Andreas. Ja jestem Hubson, no a newsem tego odcinka jest to, że nagrywam w samych majtach. Co jest, byku, nie wierzysz? No to ci pokażę, patrz. Już byście chcieli z boczuchy jedne zobaczyć, co w trawie piszczy. Nie ma tak dobrze. Przechodzimy sobie tymczasem, moi kochani, do spraw ważnych i ważniejszych, bowiem jest wiele dobrych i pomyślnych i ciekawych rzeczy do powiedzenia przeze mnie dzisiaj, także na początku porada życiowa. Pamiętaj, przyjacielu, jeżeli w krótkim czasie wpada ci do głowy cała masa genialnych pomysłów, to znak, że czas dopić swojego kielicha, no i położyć się spać. I niech to dla nas alkoholików będzie nasza dzisiejsza lekcja. No a tymczasem przechodzimy sobie do życie Hubsona. Co odpowiada Hubson, gdy dzwoni do niego mama i pyta się: synu, czy ty masz problem z narkotykami? Nie no, mamuś, co ty, nigdy. Dzwonię i mam. No dobra, koniec tej karuzeli śmiechu. Przechodzimy sobie do sugestii użytkownika Mitrzy, czy jakoś tak, który wytłumaczył tę kwestię z rancherem. A mianowicie dlaczego w rancherze, który sobie zespawnujemy za pomocą kodu, nie wyświetla się komunikat, że możemy go wziąć na import-export. Także wyświetla wam się to w tym momencie na ekranie i ten, kto ma ochotę, niech sobie ten komentarz po prostu przeczyta. No i do tego udało wam się rozwiązać zagadkę, dlaczego CJ nie został wyrzucony z pociągu, gdy miał 0 dolarów na koncie. Napisał to użytkownik Roche, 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 nie wiem. No ale ogólnie mi ta koncepcja tego, że konduktor bał się zwrócić uwagę CJ-owi, że ten nie ma kasy na bilet przez to, że miał w ręku broń, w sensie CJ, całkiem się spodobała. Picobello. No a tymczasem, moi kochani, szybka reklama, no i przechodzimy sobie do świeżej porcji mitów. Zapraszam. Zamiast kupić bochen chleba, weź ze zniżką grę w Eneba. Hell yeah! Jeżeli aktualnie znajdujesz się na takim etapie życia, że szukasz jakiejś gry komputerowej, to koniecznie powinieneś zapoznać się z serwisem eneba.com. Możesz tam m.in. właśnie zaopatrzyć się w gry komputerowe, często w całkiem zachęcających cenach. Aktualne promocyjne nowości znajdziesz w zakładkach znajdujących się w górnej części strony, także warto tam co jakiś czas zerkać. No i oczywiście w opisie, znajdującym się poniżej, zlokalizujesz wszystkie potrzebne linki. Zamiast kupić bochen chleba, weź ze zniżką grę w Eneba. Hell yeah! Gdy masz dług w kasynie i podjedzie do ciebie mafia i zacznie cię atakować, to jak wpiszesz Hesojam, to oni momentalnie przestaną chcieć cię zabić. Na samym początku odcinka, moi drodzy, lecimy sobie prosto do D4 Dragons Casino, gdzie będziemy wydawali gotówkę po to, aby nabić dług. Tak, dług oczywiście po to, no bo jak wiemy, to tutaj w GTA San Andreas jest coś takiego ukryte, nieukryte, w sumie to nie ukryte, po prostu, nie?
Jak mamy dług, to nas ściga mafia. W sensie dostajemy jeden grzeczny telefon z tym, żebyśmy dług spłacili, potem drugi, trzeci, jak CJ ma to w dupie, czyli gracz ma to w dupie, no to przyjeżdżają po nas mafiozi i chcą nas ukatrupić. To chyba wie każdy. Albo nie każdy. Nie wiem. Jeszcze jak się okaże, że wygram, to będą jaja, ale nie sądzę, żebym miał aż takie szczęście. Dokładnie. Postawiłem na czerwoną 34 i szybko pieniążki przegrałem, także odchodzimy od stołu, no i lada moment powinniśmy dostać telefon numer 1. Ha! Proszę bardzo. Zobaczmy.
Hey, Mr. Johnson, just a friendly reminder that you owe me money.
No i tak, wszystko się zgadza, także czekamy sobie na kolejny telefon.
Some of my associates will be paying you a visit to talk about your debts.
Ej, z tego co skumałem, to za chwilę ci mafiozi powinni podjechać i to się odbędzie bez trzeciego telefonu, także wypatrujmy ich powoli. No a tak jeszcze zanim mafiozi przyjadą, to chciałem tylko powiedzieć, że będziemy obserwować podczas tego mitu, czy odpali się skrypt związany z tym, że jak spłacimy gotówkę, to mafia nas nie ściga. I czy ten skrypt właśnie się włączy wtedy, kiedy no jakby podczas wymiany ognia wpiszemy sobie kod na kasę. No i tak jak w tym momencie widzimy, mafiozi już przyjechali, oni nie wyglądają jak mafiozi, w sensie wyglądają jak banda wieśniaków, bez obrazy dla wieśniaków. Wiecie, o co mi chodzi, nie? W sensie, no raczej nie mają skinów osób, właśnie mafiozów, którzy są potencjalnie niebezpieczni, groźni, to znaczy może tak wyglądają, ale wiecie, o co mi chodzi. No, na mafię to mi nie wygląda i tyle. Wpisujemy sobie Hesoyam i patrzymy, czy nas będą jeszcze strzelać, ostrzeliwać, wystrzeliwać, przestrzeliwać. No, wydaje się, że chyba jednak mają CJ'a w dupie. Czyli o dziwo, skrypt tego, że mafiozi przestają się nami interesować, załącza się już podczas wymiany ognia, kiedy uda nam się zdobyć gotówkę na pokrycie tego całego długu. Także moi drodzy, no chyba sprawa tutaj jest jasna i mit możemy sobie potwierdzić. No, a powiem wam, że nie spodziewałem się, bo jednak myślałem, że ten skrypt się nie wyłączy w momencie wymiany ognia. No ale jak widać, jest zupełnie inaczej. Strzelając z samochodu w bak innego pojazdu, nie wysadzisz go tak, jak to się dzieje, gdy jesteś na pieszo. Nie tracimy oczywiście czasu i przechodzimy sobie do kolejnego mitu. Raczej każdy sztuczkę z wybuchającym pojazdem, gdy strzelimy w bak, to zna w GTA San Andreas. Mieliśmy oczywiście prezentację tego wszystkiego podczas misji dziewiątki i kałachy, z tego co pamiętam, tak ta misja się nazywa, Nine and AKs, czy tam Nines and AKs, nieważne. Tak czy inaczej, no raczej tego wam przedstawiać ponownie nie muszę, ale mimo wszystko delikatnie, pobieżnie to zrobiłem. Tak czy inaczej, w sumie z uwagi na to, że tutaj stoi sobie motocykl, to może wytestujemy sobie tę sztuczkę na początku z poziomu motocyklu. Także spawnujemy sobie oczywiście nasz samochód do testów, idealny do testów, Admiral. Tutaj jak widzimy mamy jego bak, jest on całkiem dobrze widoczny, tak mi się wydaje. Wbijamy sobie na motocykl i zobaczmy, czy jak CJ będzie strzelał teraz w ten pojazd. <laughs> To czy on wybuchnie? No kurka siwa, chyba tak <laughs> jak było widać na przedstawionej próbie. Zobaczmy sobie, co stanie się w przypadku samochodu, w którym ktoś siedzi.
No teraz kurde nie ucelowałem, ale spokojnie, za chwilkę wykonamy sobie kolejną próbę. Być może teraz cel CJ'a będzie ciutkę lepszy. No tak, chyba w przypadku Admirala będzie to dosyć ciężkie do wytestowania, bo kierowca zbzikował po tym, jak chcieliśmy go unicestwić. Zobaczmy sobie teraz w przypadku Brawury. No i jak widać, chyba mamy temat jasny. Natomiast zobaczymy sobie jeszcze, jak będziemy strzelać z samochodu innego w samochód, czy też to będzie w taki sam sposób działać, jak w momencie, kiedy sobie strzelaliśmy w samochód, w bak samochodu jakiegoś tam z motocykla. Także zobaczmy sobie po raz kolejny samochód Brawura. Mamy idealnie tutaj bak, że tak powiem, oznaczony, wyznaczony, przedzielony. No wiecie, o co mi chodzi, doskonale to wszystko widać. Wycelujmy. No i moi kochani, chyba sprawa jest jasna, mit możemy sobie potwierdzić. Pamiętaj o pociągu, którego nie zatopisz. W oczekiwaniu na ciuchcie, która oczywiście nie zamierza póki co przyjechać, chyba tamten odcinek <gasps> ciuchcia jednak przyjechała. Ej, ale mam farta ostatnio, żeby tak ciuchcie szybko przyjeżdżały, to jest coś niesamowitego. Tak czy inaczej, panie Hubercie, ponieważ pan Hubert ten mit napisał, ja pamiętam, że z panem o tym rozmawiałem, w sensie o tym micie, ale nie pamiętam dokładnie, o co panu tam chodziło. W sensie teraz ten komentarz, no mi się wydaje, że można by było potraktować dwojako, trojako, czworako, piątako. Różnie można by było w sensie podejść do badania tego mitu, natomiast mi się po prostu wydaje, że chodzi tutaj o to, że jak wrzucimy sobie pociąg, w sensie jakiś tam wagon pociągu do wody, no to on po prostu nie opadnie pod taflę wody i to będziemy sobie tutaj sprawdzać. Jeżeli mam złe podejście albo chodzi o coś innego, to proszę daj byku znać w komentarzu, natomiast my póki co w tym odcinku właśnie w taki oto sposób sobie to przetestujemy, czyli po prostu zobaczymy, czy wagon będzie się unosił na tafli wody, czy jednak pod taflę wody opadnie, tak jak każdy inny pojazd w sumie w grze. O the hell, co tu się dzieje? Kurde bele. Czołg jest aż tak wysoki, czy jak? Dobra, dobra, jest już naprawdę blisko, lokomotywa pędzi wręcz w stronę wody. Kurde bele, w ogóle jaki tutaj ruch uliczny jest wielki. No i zobaczmy, czy ta lokomotywa, tak jak mówiliśmy sobie wcześniej, się zatopi, czy jednak cały czas będzie tak delikatnie sobie wypływać nad taflę wody. No dobrze, moi kochani, mi się wydaje, że tutaj sprawa jest jasna, twórca tego mitu miał 100% rację i mit możemy sobie potwierdzić. W misji GZ, jak masz dość mało amunicji do Uzi, to w ostatniej części, tej, w której ścigasz pastora z panienką Jeezy'ego, dostajesz do tej broni 250 naboi.
Ha! I to mi się podoba. Misja z laseczkami. Kurde bele, w końcu coś ciekawego. Już taka nuda była, a tu w końcu coś definitywnie będzie się działo. Moi kochani, no ogólnie sprawa jest całkiem ciekawa. Ja w ogóle musiałem sobie specjalnie na tę okazję wgrać save'a. Z uwagi na to, że nie mogłem sobie odpalić misji na takim zwykłym swoim save'ie, bo tam mam nieskończoną ilość amunicji, no i <laughs> prawdopodobnie byłoby to ciężko zbadać. Co tu dużo mówić. Piękna pogoda w San Fierro, moi kochani, delikatna mgła, no i oczywiście my, jako CJ, lecimy z perspektywą odkrycia czegoś ciekawego, lecimy do Jizzy'ego, odpalamy misję i ja wam to pokażę już, jak będziemy na miejscu. W sensie, jak już będzie końcówka tej misji, będziemy wykonywali sobie ten moment, który potrzebujemy, żebyście oczywiście się nie nudzili podczas przechodzenia ze mną całej tej misji w sensie. Dobra, mi się wydaje, że ogólnie amunicji się powinienem w tym momencie pozbyć, ponieważ kolejny etap jak się załączy, no to chyba to będzie ten etap, gdzie dostaniemy po prostu więcej broni do SMG. Także ja sobie w tym momencie całą amunicję wystrzelam, no i zobaczymy, czy rzeczywiście potem dostaniemy to 250 naboi, tak z tego co dobrze pamiętam, zobaczymy za chwilę. Tak będzie szybciej. Chociaż wiecie co? W tym momencie zauważyłem, że tutaj chodziło o Uzi. No ale dobra, zobaczymy sobie na przykładzie SMG, jak to będzie wyglądać i jak tutaj się nic nie zmieni, w sensie nie dostaniemy tych naboi, no to wtedy najwyżej sobie weźmiemy Uzi i zobaczymy, czy w przypadku Uzi będzie ciutkę inaczej. Dobra, wbijamy sobie do Papa Mobila, za chwilę odbierzemy telefon. No i z tego co widzimy aktualnie amunicji nie dostaliśmy, ale spokojnie, tepniemy się na miejsce. Być może sprawa się diametralnie, drastycznie zmieni, gdy wjedziemy sobie w znacznik, który rozpocznie kolejny etap misji, także wbijamy na miejsce. Przeskipowałem sobie cutscenkę i zobaczcie, że dalej amunicja nam się nie odnowiła, w sensie nie zostały nam te ekstra kule dodane. Tak jak mówiłem wcześniej, zobaczymy sobie jeszcze to wszystko na przykładzie Uzika, także przechodzimy sobie ten etap misji, zobaczmy, czy tutaj nam się ta amunicja doda w przypadku tej broni, czy jednak nie. No w ogóle póki co to... No właśnie, nie odpala się cutscenka, już się odpaliła. Skipujemy, no i jak doskonale widzimy, dalej mamy tylko 37 ammo, czyli tyle samo, co mieliśmy wcześniej. No i wbijamy sobie jeszcze w znacznik rozpoczynający kolejny etap misji, patrzymy, ile mamy ammo i doskonale widzimy, że nic się nie wydarzyło. W sensie ammo nie zostało dodane do ekwipunku CJ'a, także moi kochani, moim zdaniem mit możemy sobie obalić. Jeżeli uderzysz peda na rowerze z kodem na super cios, to on najpierw zejdzie z tego roweru, a potem umrze. No i dobra, wszystko fajnie, jesteśmy na Santa Maria Beach. Z tego co widzę, kod na super cios raczej nie będzie ciężki do znalezienia, wyświetlił się całkiem szybko i generalnie to będzie ta łatwiejsza część tego mitu, czyli chodzi mi o wpisanie kodu, tak? Gorzej będzie znaleźć pana rowerzystę, no ale oczywiście zanim go nie znajdę, to się nie poddam, więc szukamy. I raczej wam tego oszczędzę, no bo to nudne będzie pewnie. A, no i właśnie, żeby nie było, to miałem wam jeszcze pokazać, że <laughs> Że kot na super cios działa. Że jaki on jest w ogóle śmieszny. Te pety są wystrzeliwane w kosmos prawie. No i oczywiście giną na miejscu, tak? Więc w przypadku rowerzysty może to być całkiem ciekawe. Za chwilę sobie to zobaczymy. Ej, no ja jestem w szoku po prostu. Ciuchcia przyjechała szybko, rowerzysta szybko się pojawił, także zobaczmy, jak to wygląda. Okej, spadł z roweru i co? No, w sumie nic takiego ciekawego się nie wydarzyło. W sensie no jakby zginął od jednego ciosu, ale myślałem, że tutaj będzie jakaś gruba akcja i coś śmiesznego się wydarzy, ale jednak nie. Zobaczmy sobie przy okazji może w sumie panią skuterzystkę. Nie udało się. O, dobrze, ta się zatrzymała. Zobaczmy. No tak, jakby od razu zginęła, ale też nic ciekawego się nie wydarzyło. Zobaczmy sobie raz jeszcze próbę na skuterzystce. Ta, znowu to samo. Okej, mamy kolejnego pana rowerzystę, tylko coś go nie mogę podgonić. Tak czy inaczej, jeszcze w kontekście tego badanego mitu i w kontekście treści tego mitu, to niestety nie dzieje się to, o czym pisał twórca tego mitu, a mianowicie pet nie schodzi z roweru, po czym ginie, tylko jakby no od razu, gdy go uderzamy, to pet zostaje zabity. Więc no moi kochani, z uwagi na to, że ta opcja się potwierdza zarówno na motorzystach, jak i na rowerzystach, to no chyba tutaj sprawa jest jasna. Zobaczmy sobie jeszcze na wszelki wypadek pana policjanta, czy być może jakoś ciutkę inaczej to będzie wyglądać, ale jak widać nie, także mit możemy sobie obalić. Rowerzysta, motorzysta ginie od razu, owszem, i tak dalej, i w ogóle, i w szczególe, ale nie schodzi z roweru, po czym umiera. W sensie od razu zostaje zabity, także no, moim zdaniem mit obalony, chociaż nie wiem, być może ten mit źle rozumiem. Jeżeli tak, to napiszcie to w komentarzu. Mimo że w lasach w San Andreas nie ma żadnych zwierząt, to słychać ich odgłosy. Ale bym wam teraz puścił K-Rose'a, <laughs> ale nie zrobię tego, bo muszę zarobić na tym odcinku gruby pitos i musi być monetyzacja tego odcinka oczywiście. Nie no, żartuję. O zasięgi chodzi, ja lubię być oglądany mocno. Też nie jestem, wiem. Dobra, mniejsza o to. Tak czy inaczej lecimy do lasu, żeby zobaczyć, a właściwie posłuchać, moi kochani, to czy są w lasach w GTA San Andreas odgłosy zwierząt. Powiem wam, że jak dla mnie jest to totalna ściema. Ja nigdy, w sensie, no jakby wiecie, no jeszcze jak gram, nagrywam, to jakoś tam się mega nie wsłuchuję, ale generalnie jak gram samemu, to coś tam człowiek się wsłuchuje, jak nie leci radio przykładowo. No i mi się wydaje, że jeżeli odgłosy zwierząt by gdzieś tam w tych lasach występowały, to raczej bym o tym wiedział. Albo cokolwiek bym chociażby kojarzył. Natomiast no ja ani nie kojarzę, ani no jakoś mówię, nic takiego z tyłu głowy nie mam, że o coś tam kiedyś słyszałem. Tak czy inaczej podgłośnię sobie grę, no i będziemy się, moi kochani, wsłuchiwać w te cudne odgłosy lasu i zobaczymy, czy jakieś tam zwierzę uda nam się usłyszeć. Okej, stańmy sobie w tym miejscu.
No i jedyne co słychać to przeciągi, w sensie wiatr. Okej, jesteśmy w miejscu numer 2, posłuchajmy. Przeciągi dalej są, jakiś samolot też był, o dziwo, ale jak słyszymy, a właściwie nie słyszymy, to odgłosów zwierząt nie ma. No i zobaczmy sobie jeszcze miejsce numer 3, czy tutaj będzie to wyglądać ciutkę inaczej, czy jednak być może tak samo. Leciało nawet jakieś ptactwo, jak widzieliście, ale też żadnych dźwięków nie wydawało. Ogólnie żadne dźwięki, żadnych zwierząt się kompletnie moim zdaniem nie pojawiają. Być może jest jakieś konkretne miejsce, gdzie wygląda, a właściwie słychać to nieco inaczej, tak trochę się zaciąłem, nieważne. Tak czy inaczej, no w tych miejscach, które sobie dzisiaj zbadaliśmy, no moim zdaniem odgłosy zwierząt po prostu nie występują. Raczej nic nie usłyszałem. Chyba wy też nie, ale dajcie znać, być może głuchy jestem. Chociaż chyba raczej nie. Moim zdaniem mit możemy sobie obalić. Moi kochani, dziękuję wam, że byliście dzisiaj wraz ze mną. Mam nadzieję, że bawiliście się przednio. No i oczywiście na końcu tego odcinka dziękuję wszystkim patronom za przeogromne wsparcie mojego zacnego kanału. Dzięki raz jeszcze za obecność, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!